Ad maiorem Dei Gloriam, na większą chwałę Boga. Dzień dobry Państwu. To nagranie chciałabym zatytułować Fałszywa pewność siebie sprotestantyzowanych katolickich charyzmatyków. W tym nagraniu chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na kolejny aspekt manipulacji, którymi posługują się sprotestantyzowani katoliccy charyzmatycy. Kiedy rozmawia się ze sprotestantyzowanym charyzmatykiem i przedstawia się temu człowiekowi szereg zarzutów o niezgodność jego teorii z katolicyzmem i z wiarą rzymskokatolicką, to jaka jest reakcja takiego charyzmatyka? I chciałabym, żebyśmy bardzo zwrócili na to uwagę. Taki charyzmatyk patrzy komuś prosto w oczy i właśnie zachowuje taką postawę takiej pewności siebie, takiej wyższości, właśnie tak się często wyprostowuje, ma takie poczucie takiej wyższości, takiego spokoju w głosie. Czyli kiedy zadajesz kluczowe pytanie o kluczowe kwestie wiary i o niezgodności z wiarą rzymskokatolicką, to jak taki charyzmatyk się zachowuje? Właśnie jest taki bardzo wyprostowany, pewny siebie, zachowuje taki stoicki sposób, zawsze się uśmiecha uroczo, w ogóle nic go nie stresuje, nie denerwuje, jest bardzo spokojnym tonem, przedstawia protestanckie argumenty, mające wyjaśnić, dlaczego on wierzy akurat w taki sposób. Rzeczą bardzo charakterystyczną jest fakt, że ci charyzmatycy są bardzo spokojni, bardzo opanowani i używają niezwykle spokojnego tonu głosu. Mówią w sposób bardzo wolny, spokojny, wydłużając głoski i dlatego to jest taka zewnętrzna postawa takiej wyższości, że ja ci tutaj wytłumaczę, czego ty nie rozumiesz, bo ty wielu rzeczy nie rozumiesz, więc ja ci tutaj protestanckie nauki będę tłumaczył. I teraz, drodzy Państwo, im się zarzuca takie kluczowe kwestie wiary i takie bardzo poważne to są zarzuty. I gdyby z pokolenia moich dziadków przedstawiono komuś takie zarzuty, jak przedstawia się obecnie sprotestantyzowanym katolickim charyzmatykom, to osoba z pokolenia moich dziadków spaliłaby się ze wstydu, po prostu. Że ktoś w ogóle tak myśli. I chciałabym, taka osoba bardzo często by się chciała zapaść pod ziemię, schować się gdzieś, ukryć się gdzieś, byłaby zmieszana, zakłopotana, może miałaby czerwone policzki ze wstydu. Natomiast sprotestantyzowani katoliccy charyzmatycy w ogóle nie mają takich reakcji.
I nie mają oni w sobie takiego naturalnego zawstydzenia, naturalnego poczucia, że zrobili coś złego. Wynika to z tego, że sprotestantyzowani katolicy charyzmatycy nie widzą zła, które czynią. Złe duchy przekonały katolickich charyzmatyków, że argumentacja protestancka jest prawdziwa i zwiedzeni katolicy charyzmatycy w nią wierzą, nie widząc w niej wielkiej ciemności, w jak wielkiej ciemności oni są. Sprotestantyzowany charyzmatyk zamiast pokornie przyjąć słowa prawdy i zamiast zrozumieć wreszcie prawdę i dotrzeć do prawdy, to on jej zaprzecza, używając do tego tysiąca argumentów. Zamiast przyjąć prawdę i zrozumieć wreszcie prawdy wiary Kościoła rzymskokatolickiego, to katolicki charyzmatyk będzie zaprzeczał prawdom wiary i wmawiał innym ludziom, że to oni się mylą. Sprotestantyzowani charyzmatycy trwają w heretyckich poglądach protestantów, a mają przekonanie, że taki katolik prawdziwie wierny Bogu, to on się myli. I on nie rozumie rzeczy duchowych. A katolicki sprotestantyzowany charyzmatyk, no to on jest wielce oświecony i on wszystko rozumie. I on niewzruszenie trwa przy swoich poglądach, błędnych i heretyckich. Ale on trwa przy tym jakby tak bardzo jednoznacznie. <clears throat> Stąd taki katolicki charyzmatyk z poczuciem właśnie takiej wyższości, takiego oświecenia może ci powiedzieć: jeśli ty, katoliku, masz takie poglądy i taki punkt widzenia, to ty po prostu jeszcze pewnych rzeczy nie rozumiesz. Albo nie widzisz jeszcze pewnych rzeczy i do pewnych rzeczy jeszcze nie dorosłeś. Ale pomódl się, żeby Bóg pozwolił ci to zrozumieć. Pewne rzeczy rozumie się po prostu wraz ze wzrostem duchowym i ty pewnych rzeczy jeszcze nie rozumiesz, bo nie dorosłeś po prostu, ale my już dorośliśmy i pewne rzeczy my już rozumiemy. <clears throat> Ty widocznie nie jesteś jeszcze na takim etapie rozwoju duchowego, dlatego tego nie rozumiesz. Pan Jezus ci pewne rzeczy wytłumaczy z czasem. Nie martw się, że jeszcze tego nie rozumiesz. Nie martw się. I sprotestantyzowany charyzmatyk wynosi się w swojej pysze nad innymi katolikami, trwając zatwardziale w swojej ciemności. Ale jest przy tym miły, sympatyczny, uśmiechnięty, opanowany, nie denerwuje się, że ktoś mu zadaje jakieś trudne pytania.
Bo on tutaj zna jakąś tajemną wiedzę, taką od Boga, on wie, on jest oświecony, on tutaj jest bardzo rozwinięty w wierze, a ty to jeszcze tutaj jesteś po prostu no taki malutki, nic nie rozumiesz, po prostu nic nie rozumiesz. I katolicy charyzmatycy stwarzają takie pozory, że mają dostęp do jakiejś takiej tajemnej wiedzy i tajemnych planów Boga, o których inni katolicy w ogóle nie wiedzą. I to jest bardzo charakterystyczne, że oni cały czas właśnie o tej swojej misji mówią, że oni mają wielką misję od Boga, my tutaj rozeznaliśmy i stwierdziliśmy, że Bóg chce tego i tamtego i tu Bóg jakby nas wykorzystuje, a ty to się nie nadajesz. Ciebie Bóg nie wybrał, ty tu nie pasujesz. Nas Bóg wybrał, nas Bóg wybrał, ciebie nie. I katolicy charyzmatycy stwarzają taką iluzję, że wiedzą więcej, mają takie poczucie takiej wyższości, oświecenia, są właśnie zawsze tak wyprostowani. My ci tutaj wytłumaczymy, czego ty nie wiesz i czego ty nie rozumiesz. Dlatego sprotestantyzowany katolicki charyzmatyk mówi innym ludziom: ty jeszcze wielu rzeczy nie rozumiesz, ale nie martw się, Pan Jezus ci to wytłumaczy z czasem. Ale my, sprotestantyzowani katoliccy charyzmatycy, wiemy te rzeczy już dawno. No my już dawno jesteśmy oświeceni, a ty jeszcze nie. Dlatego tego nie rozumiesz. Bo my widzimy szerzej i więcej. I teraz katolik wierny Bogu, kiedy słyszy takie słowa, no to trochę jest mu głupio i wstydzi się, że może on czegoś nie wie, może o czymś nie słyszał, no on na pewno nie jest wybrany przez Boga, może nie ma tak szerokiego tutaj horyzontu rzeczy duchowych. I katolik wchodzi w poczucie, że no to on się pomylił, tak, a tutaj taki pewny człowiek, pewny poglądów, pewny tego, co mówi, no to katolik się pomylił, a ten charyzmatyk ma rację. I katolikom jest głupio się przyznać, że czegoś nie wiedzą. Tym bardziej, że katolicy charyzmatycy stwarzają taką iluzję, że to oni mają że to oni są wielce oświeceni w wierze, a reszta katolików po prostu na niczym się nie zna, niczego nie rozumie i w ogóle nie jest wybrana przez Boga. Tymczasem prawda jest przecież zupełnie inna. To sprotestantyzowany katolicki charyzmatyk trwa w błędach teologicznych, w heretyckich poglądach protestantów i wmawia wszystkim dookoła, że to on ma rację, a wszyscy, którzy nie uznają tych heretyckich poglądów katolickiego charyzmatyka, no to wszyscy inni się mylą. I sprotestantyzowany katolicki charyzmatyk trwa w niewzruszonym przekonaniu, że on się nie myli, tylko inni dookoła się mylą. I powtarza wszystko cały czas w kółko to samo, czego nauczył się u protestantów. I proszę zwrócić uwagę na to, w jaki sposób sprotestantyzowani katolicy charyzmatycy odpowiadają na zarzuty. Tonem bardzo spokojnym, niewzruszonym, bez poczucia wstydu, bez poczucia, że zrobili coś złego, bez poczucia, że w ogóle ich zachowanie jest niehonorowe, niegodne Polaka, że to jest w ogóle zła droga, że to są błędy. Nie, oni w ogóle tego nie mają w sobie. Dla ludzi wiernych Bogu, oni są po prostu tacy właśnie pewni, wyprostowani, oświeceni i oni mają taką postawę, my ci tu powiemy, czego ty nie rozumiesz, bo ty nie rozumiesz, my rozumiemy, ale ty nie rozumiesz. I dla ludzi wiernych Bogu i ufnych taka reakcja sprotestantyzowanych charyzmatyków może być bardzo myląca, bo że reakcja sprotestantyzowanych katolików powinna być zupełnie inna. Powinni oni być zawstydzeni w obliczu zła, które robią, a przez to powinni być tacy jakby niespokojni, powinni być jakoś tak no właśnie zawstydzeni, skrępowani, zmieszani, a oni w ogóle nie mają takich reakcji, tylko mają taką reakcję wyższości, pewności, właśnie takiego oświecenia i ta zewnętrzna reakcja wprowadza innych ludzi w błąd. Dlatego, że wielu katolików, kiedy patrzy na reakcję takiego heretyckiego katolika, to zaczyna się zastanawiać, że może ten heretycki katolik ma jednak rację, skoro on taki pewny jest tego, co mówi, no to niewzruszenie przy tym trwa, no to może on ma rację, a ja się mylę. I teraz dlaczego tak jakby my to widzimy? Dlatego, że w dawniejszych czasach ludzie mieli w sobie taką naturalną uczciwość i mieli w sobie taką naturalne poczucie jakby co jest dobre, co jest złe. I gdy ktoś był oskarżany, to bardzo często właśnie dawniej w obliczu zarzutów były takie dwie reakcje. Kiedy ktoś był czysty, no to trwał tak jakby mocno przy tych swoich poglądach. A kiedy ktoś był jakoś tak, miał coś za uszami, no to po prostu właśnie był taki, coś kręcił, chachmęcił, tu był zawstydzony, tu nie wiedział, co ma zrobić, był zmieszany, tu się ukrywał, miał zupełnie inną reakcję.
A <clears throat> jakby ta postawa takiej pewności katolickich charyzmatyków jest bardzo myląca. I wielu katolików właśnie myli ta postawa, bo oni uważają, że jeżeli katolicki charyzmatyk ma taką pewność tego, co mówi, to znaczy, że to jest prawda. No ale to nie jest prawda. W dzisiejszych czasach jest zupełnie inaczej. Jeżeli ktoś ma taką właśnie postawę pewności, to my nie możemy być pewni tego, że ten człowiek mówi prawdę. Dlatego, że wielu katolickich charyzmatyków jakby uczy ludzi źle, prowadzi ludzi źle, uczy ludzi błędów, herezji, a nadal ma taką właśnie postawę pewności, taką niezachwianą pewność tego, co robią. Ich zewnętrzna postawa i ich zewnętrzna reakcja może być bardzo myląca dla innych ludzi, dlatego że sprotestantyzowani katolicy charyzmatycy nie trwają przy prawdzie, tylko przy herezji, ale zachowują oni stoicki sposób i są mili, pomimo że oni są bardzo daleko od prawdy. Gdyby oni byli przy prawdzie, to byliby w Kościele rzymskokatolickim. Ewangelia Świętego Jana 14:6. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. I gdybyście byli przy prawdzie, to bylibyście po prostu przy Bogu, a nie na terenie ciemności, czyli nie w ekumenizmie. I wielu katolików zaczyna być coraz bardziej zagubionych i ludzie już nie wiedzą, w co wierzyć, komu ufać, co jest prawdą, kto mówi prawdę, jakie są prawdziwe katolickie poglądy. Księża, zakonnicy, sprotestantyzowani charyzmatycy. Wielu z nich wypowiada różne poglądy, często wzajemnie sobie sprzeczne. Nauka Kościoła rzymskokatolickiego nie jest jasno i jednoznacznie głoszona wiernym, a wielu katolickich charyzmatyków przekazuje nauki pastorów, a nie nauki Kościoła rzymskokatolickiego. Dlatego katolicy w dzisiejszych czasach są tak bardzo zagubieni duchowo. Każdy wierzy w sobie w co chce. Każdy przedstawia swoje własne teorie, w co należy wierzyć. Każdy uważa, że ma monopol na prawdę. I to, co on uznaje za prawdę, jest zgodne z prawdą, bo on tak uważa. Wszystko się wzajemnie wyklucza i wiele zagadnień jest sobie wzajemnie sprzecznych. Często są one niezgodne z nauczaniem Kościoła rzymskokatolickiego. Jeden wielki chaos i pomieszanie z poplątaniem. To, że ktoś odpowiada ci spokojnie na zarzuty i jeśli ktoś się nie zdenerwował, Jakby gdy wytknąłeś mu błędy i ma właśnie taką postawę pewności, to nie oznacza jeszcze, że ten człowiek mówi ci prawdę i że prowadzi cię duchowo dobrze. To, że on się nie zdenerwował, nie poczuł się skrępowany, to nie oznacza, że jego wierzenia są prawdziwe i zgodne z nauczaniem Kościoła rzymskokatolickiego. Ludzie w dzisiejszych czasach są skrajnie zdemoralizowani i wmawiają sobie i innym tysiące kłamstw, żeby tylko samych siebie uważać za ideały. Jeśli nie wiadomo, w co wierzyć, to trzeba zadać sobie pytanie, jak było 30 lat temu. Moja odpowiedź na ten jeden wielki chaos, jeśli nie wiadomo, w co wierzyć, bo jedna osoba mówi tak, druga inaczej, zadaj sobie pytanie, jakie nauki głosili księża 30-40 lat temu? Jakie były wtedy poglądy, które głosili księża? Jaką naukę głosili księża rzymskokatoliccy? To bym uznała za prawdę, dlatego że wielu księży rzymskokatolickich głosi obecnie bardzo liberalne nauki, bardzo pobłażliwe dla grzechu i bardzo luzujące wymagania Boga. A my, katolicy, musimy być jednak ludźmi wiernymi Bogu i wiernymi prawdziwym zasadom wiary rzymskokatolickiej. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, że jeśli taki katolicki charyzmatyk mówi właśnie tak spokojnie i pewnym głosem, to wcale nie oznacza, że on mówi prawdę. Gdyby ktoś w stosunku do mnie miał takie zarzuty o protestantyzm, to ja bym po prostu się spaliła ze wstydu. Po prostu. A na katolickich charyzmatykach to w ogóle nie robi żadnego wrażenia. Po prostu ich to... Prawidłowa reakcja katolickich charyzmatyków to powinno być poczucie winy, wstyd, poczucie hańby. I ci katolicy charyzmatycy powinni być maksymalnie skrępowani i zawstydzeni. Oni powinni się po prostu zapaść pod ziemię za to, co oni robią Polakom, za to, jakie poglądy oni głoszą i jak haniebnych czynów dopuszczają się wobec narodu polskiego. Powinni się po prostu zapaść pod ziemię. A przede wszystkim za to, że oni tak bardzo zdradzili Boga. Natomiast katolicy sprotestantyzowani charyzmatycy w ogóle w sobie tego nie mają. To pokazuje, jak bardzo są oni zdemoralizowani. Oni uważają się za po prostu cudownych, wspaniałych ludzi. Mają taką właśnie, że ja tu jestem wielki, Bóg się mną posługuje. A po prostu ci ludzie to są zwykli zdrajcy Boga. Oni są całkowicie zaślepieni duchowo.
List do Filipian 3, 18, 19. Wielu bowiem postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego, o których często wam mówiłem, a teraz mówię z płaczem. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. Oni się wynoszą w swoich poglądach, że są tacy właśnie oświeceni, tutaj wiele wiedzą, tłumaczą innym, a to jest po prostu, oni powinni się tego wstydzić wszystkiego. Drodzy Państwo, zafascynowaliście się fałszywymi uzdrowicielami, sprotestantyzowanymi katolickimi charyzmatykami i nie widzicie już tego, że te fałszywe uzdrowienia nie są od Boga, lecz są wynikiem działalności złych duchów, a fałszywi katolicy charyzmatycy prowadzą ludzi duchowo źle, ucząc ich herezji, kłamstw i fałszywych nauk pastorów protestanckich. Proszę Państwa, bardzo przestrzegam, nie wierzcie tym katolickim charyzmatykom, oni was zniszczą. Nawet jeżeli swoje poglądy, czy też swoje rekolekcje głoszą z pewnością, z takim poczuciem wyższości, oświecenia, że oni tu mają rację. Proszę zwrócić uwagę na to, że jeśli ktoś mówi takim pewnym głosem, mocnym, z poczuciem wyższości, opanowania, brakiem zawstydzenia i z takim głębokim przekonaniem, że ma rację, to wcale jeszcze nie oznacza, że rzeczywiście mówi on prawdę. Katoliccy charyzmatycy sprotestantyzowani wyrządzają wiele krzywd i wielkie szkody duchowe narodowi polskiemu, a jednak nie mają w sobie poczucia winy, nie mają w sobie zawstydzenia i nie czują hańby, którą powinni czuć. Są oni pewni tego, co mówią i z taką wyższością wypowiadają się, jak powinno być. Szczycą się oni swoimi protestanckimi poglądami, a to jednoznacznie pokazuje ich wielkie duchowe zwiedzenie. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. Głoszą błędy, uczą herezji, głoszą błędne nauki, prowadzą ludzi w duchową ciemność, a są tak pewni siebie, jakby wszystkie mądrości świata pozjadali. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne części. Niech rozbłyśnie światło Fatimy.